W miejscu, gdzie urodził się Władysław Planetorz i znajdował się jego dom rodzinny w Cisku, odsłonięto symboliczny pomnik, by nie zginęła pamięć o bohaterze harcerstwa polskiego.
To wielkie wydarzenie przede wszystkim dla miejscowości Cisek, upamiętnienie Władysława Planetorza, osoby, która praktycznie zapisała się w historii miejscowości Cisek, pozostał w historii Ciska.
Nie ma już tego domu, w którym mieszkali rodzina Planetorzów. Natomiast no, zostało miejsce, tak? I jest to miejsce tak, o tyle tutaj właśnie ciekawe, tak jak mówił tutaj pan Ketzler, wspominał, że został plac zabaw tutaj utworzony i jest to miejsce ogólnodostępne. Można tutaj przyjść, zastanowić się nad tym, tak? Kim była rodzina Planetorzów. A tutaj jest to bardzo ważna rodzina dla tego miejsca. Praktycznie nie tylko Władysław Planetorz, ale cała rodzina Planetorzów walczyła tu o to, żeby ta Polska tutaj była.
Tablicę odsłonięto w dniu 111. rocznicy urodzin Władysława Planetorza. Na jego cześć nazwano już główną ulicę w Cisku, ale także nazwano jego imieniem szkołę, która otrzymała sztandar.
Sztandar łączy szkołę ze środowiskiem lokalnym, no i z tą postacią patrona, który też jest naszym tutaj mieszkańcem. Łączy, jest symbolem tych wartości właśnie, które są fundamentem w naszej pracy wychowawczej.
Władysław Planetorz był harcmistrzem, więźniem Oświęcimia Mauthausen-Gusen. Zginął śmiercią męczeńską za polskość Śląska. Zainicjował działanie tajnej organizacji harcerskiej na terenie Bytomia i Strzelec Opolskich. Zmarł zakatowany w Twierdzy Kłodzkiej.
Za swoje przekonania polityczne zapłacił największą daninę, jaką człowiek może dać. Życie. I to jest najbardziej tragiczne, prawda? Bo nikt nie może być za swoje przekonania tak szykanowany. Nie? I myślę, że to jest najgorsze, co mogło spotkać, a że był człowiekiem, który poświęcił się harcerstwu, patriotyzmu względem Polski, na rzecz małej ojczyzny naszej wsi Cisek, to jest ważne.
Podczas uroczystości przekazano sztandar z patronem szkoły. Przyczyni się do wychowania w wartościach.
Był, mi się wydaje, takim lokalnym patriotą, który szerzył polskość na tym terenie, zakładał polską szkołę, uczył. No i jak powiedziałam, zginął śmiercią męczeńską za ojczyznę, za tą małą naszą ojczyznę tutaj.
Dla młodych ludzi może być właśnie wzorem takiej postawy niezłomnej z jednej strony, bo miał swoje zasady, miał wartości, którymi żył, o które walczył. Nie chciał ugiąć się, płacąc cenę za rezygnację z tych wartości, zapłacił za to życiem. Nikt dzisiaj od młodych ludzi nie wymaga ofiary życia, ale jest sporo takich sytuacji, w których trzeba umieć się zachować.
Przypomnijmy, odsłonięcie kamienia dokonano w roku wyjątkowym, bo przypadającym na stulecie Powstań Śląskich.